Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale TROLLA, w kolejnym drapingu, już takim ostatnim świątecznym drapingu. Myślałem, że nagram jeszcze dwa odcinki świąteczne, ale to będzie jednak ostatni, bo miałem jeszcze jedną zdrapkę, którą sobie zdrapałem poza wizją, poza kamerą, no i dlatego mi się troszkę ukróciło <laughs> i zostały mi tylko te dwie zdrapeczki świąteczne Million Flags, norweskie oczywiście, i magię świąt mam razy 1, 2, 3, 4, 5 i to są moje już ostatnie świąteczne zdrapki, w których mam nadzieję, że coś trafimy oczywiście. <laughs> Zaczniemy drapanie od tych norweskich. Dwa pola ścierne, nie, cztery, sorry, cztery gry. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. No i szukamy tutaj kwoty razy 3 takiej samej, żeby tą kwotę oczywiście wygrać. To dobrze wiecie, tą zdrapkę już drapałem wielokrotnie na naszym kanale. Numer 39 i 40 z paczki. No dobra, trzymamy kciuki, kochani, i zaczynamy zabawę. Drapię najpierw te pole mniejsze ścierne. I mamy 120 koron, milion, 300, 30, milion i 120 po raz drugi. Ok, no to teraz te pole ścierne większe. 600, 100 tysięcy, 120 koron, milion, 120 po raz drugi, 300, dajcie mi to 120 jeszcze jedno, 300 albo 300 jeszcze jedno, milion i ostatnia kwota to 100 tysięcy po raz drugi, a to oznacza, że niestety ta zdrapeczka jest pusta. No to drapiemy tą drugą sztukę. Zaczynamy od tej mniejszej gry. 300 koron, 100 tysięcy, 30, 30, 30. Mamy 4 razy 30, a to oznacza, że jest tutaj wygrana. <laughs> 30 koron. Ale sprawdźmy te większe pole jeszcze, bo tutaj też może coś się jeszcze kryć. Mamy 330, 300 po raz drugi, 60, 10 tysięcy, 600 i 30 po raz drugi, 600 po raz drugi i ostatnia kwota 10 tysięcy. No dobra, tutaj mamy 30 koron. Tada! No i elegancko. Tak można draping zaczynać. <laughs> Dobra, przechodzimy do tej magii świąt. I tu mamy oczywiście cztery moje szczęśliwe liczby. Lub też możemy znaleźć symbol Symbol pliku. Mamy numer 26 zdrapeczki, 25, 24, 23 i 2. O, i od tej dwójeczki zaczynamy dzisiaj zabawę. Dobra, lecimy. Numer 35 trzeba znaleźć, 51, 11 i 59. No zobaczymy, czy któraś z tych liczb tutaj się gdzieś nam pojawi. Na początek 13 nie ma. 58 obłoczek, który krył w sobie 100 tysięcy złotych. 33 nie ma. 28 nie ma. I 36 też obłoczek, który krył 100 złotych. No dobra, pięterko niżej. 34, trzeci obłoczek, 20 złotych. Kolejna liczba 17 nie ma. 18 nie ma. 49 nie ma. I ostatnia 19 pudło, czyli numer zdrapeczki 2 okazuje się być zdrapką pechową. No dobra, magia świąt numer 23. 47, 11, 32 i 56. Takie liczby szukamy. Albo pliczku. I na starcie mamy tak, 59, 12, oboczek, który krył stówkę. Ale to tylko oboczek. 48, kolejny oboczek. Tutaj już było lepiej, bo tutaj było 500 zł. Kolejna liczba 26 i 49. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Pięterko niżej. 15 pudło. 30 pudło. 24 nie ma. 57 oboczek. 50 zł i ostatnia liczba, uwaga, uwaga, tutaj musi być wygrana. No musi, po prostu musi. 13. Musi to na Rusi. <laughs> Nie ma. Nie ma! Drugi pustaczek, kochani, dzisiaj już. Przechodzimy do zdrapki trzeciej z tej serii Magii Świąt oczywiście, bo w tamtej norweskiej jedna wygrana była. Jakby nie było. Numer 24.
37, 43, 57 i 48. Takie numerki szukamy. I tak, 35 nie ma, 29 nie ma, 31 pudło, 38 oboczek, a w tym oboczku 100 tysięcy złotych. 36 też oboczek, a tutaj było 500 złotych. No dobra, no to pięterko niżej lecimy. 53 nie ma. 58 oboczek. Piątaczek był. 30 nie ma. 52 nie ma i 55 nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Niestety same pustaczki dzisiaj z tych polskich lotto. I kolejna zdrapka z numerem 25 z paczki. 39, 53, 12 lub 31. Musimy znaleźć. 46 nie ma. 29 nie ma. 26 nie ma. 14 nie ma. I kolejna liczba w tym rządku to 54. Oboczek! Piątaczek. No ale to tylko oboczek. No i pięterko niżej. 35 brak. 51 nie ma. 55 też nie ma, ale pechowo dzisiaj 27 nie ma i 48 nie ma. Czwarty pustaczek i ostatnia zdrapka Magii Świąt. Ostatnia w tym roku, już więcej tych zdrapek nie będzie. Także żegnamy się z Magią Świąt. Numerek 26. No i mam nadzieję, że pożegnamy się w dobrym stylu. <laughs> No dobra, zobaczmy. Trzymajcie, kochani, kciuki. Numer 52, 45, 14 i 12. Takie numerki szukamy lub właśnie symbol tego dupliku. No to odkrywamy. 54. Niestety nie ma. 46. Oboczek. Tutaj było 500 zł. 56 nie ma. 11 oboczek. Tutaj było 100 tysięcy złotych. 51 oboczek. Tutaj było 5000 złotych. Ach, chyba pożegnamy się oboczkami. Nie, żegnamy się plikiem. Żegnamy się plikiem, a tak to oznacza, że jest spoko. 22 nie ma. Odkryjemy wygraną na końcu. 15 oboczek. 5000.
26 nie ma i ostatnia liczba 30 nie ma, ale się żegnamy plikiem z tymi magicznymi świątecznymi zdrapeczkami. Kochani, ile ten pliczek nam da? Odkrywamy piątaczka. No to tak skromnie się żegnamy, ale ważne, że symbolem. <laughs> No i spoko. Na 5 zdrapek magii świąt trafiamy jeden symbol na pożegnanie. No i też mamy w tej norweskiej zdrapce 30 koron. Tutaj nam trafiliśmy razy 3 trzydziestkę. No i dobra. Takim oto wynikiem się dzisiaj już żegnam. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Czekam na Wasze komentarze, łapki w górę. No i widzimy się i słyszymy w kolejnych drapingach. Trzymajcie się, życzę Wam miłego dzionka. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa, hej.